Co to jest dusza? Dusza jest zasadą życia i jedności żywej istoty. Brzmi to skomplikowanie, ale tak nie jest. Weźmy na przykład tę kurę. Na imię ma Kokoszka. Jest ona szczęśliwa i może biegać do woli. Trzy, dwa, jeden. Teraz Kokoszka jest martwą kurą. Na zewnątrz niewiele się zmieniło. Może z wyjątkiem postawy ciała. Jednak zaszła istotna różnica. Podczas gdy jeszcze kilka sekund temu Kokoszka była żyjącą jednością, teraz nie jest ani żywa, ani też ściśle mówiąc, nie jest już nawet kurą. Wraz ze śmiercią jej ciało zaczęło się rozkładać. Wszystkie poszczególne części można złożyć na kupkę, ale nie w jedną całość. Nie ma nic, co od wewnątrz trzymałoby te wszystkie części razem w formie żyjącej kury. Zasada, przyczyna, która scala różne części w żyjącą jedność, znana jest jako dusza. Każda żywa istota ma taką duszę. Hmm. Ale kiedy ludzie mówią o duszy, czyż nie mają zazwyczaj na myśli duszy ludzkiej? To prawda. Dzisiaj, kiedy mówimy o duszy, mamy zazwyczaj na myśli duszę ludzką. W przeszłości starożytni Grecy, definiując pojęcie duszy, używali go w nieco szerszym znaczeniu. Dokonywali rozróżnienia pomiędzy wegetatywną duszą rośliny, wrażliwą duszą zwierząt i rozumną duszą człowieka. Oczywiście filozofowie szczególnie interesowali się duszą ludzką i dużo o niej rozmawiali. Dlatego, gdy dziś mówimy o duszy, to zazwyczaj odnosimy się do rozumnej duszy istoty ludzkiej. Ale dlaczego dusza człowieka jest tak wyjątkowa? Ano ze względu na dwie zdolności. Rozum i wolę. Czynią one duszę czymś duchowym, wykraczającym poza granice materii. Wynikają z tego dwie ekscytujące rzeczy. Po pierwsze, ponieważ materialne rzeczy nie mogą generować duchowych rzeczy, dusza musi mieć inne źródło. Tym źródłem jest Bóg. Każda dusza ludzka jest bezpośrednio stworzona przez Boga. Po drugie, rzeczy materialne składają się z części, mogą zatem się łamać i rozpadać na części. Dusza jest bytem duchowym. W przeciwieństwie do materii nie posiada ona żadnych części, nie może się złamać lub zniszczyć. Dusza ludzka jest nieśmiertelna. A zatem, podsumowując, dusza jest zasadą życia i jedności żywej istoty. Dziś, gdy mówimy o duszy, przeważnie myślimy o duszy ludzkiej. Dusza ludzka jest wyjątkowa, ponieważ jest bytem duchowym. Została stworzona przez Boga i jest nieśmiertelna.